Z moich obserwacji wynika, że nawet najdoskonalsza dieta, obiecująca naprawdę wiele, skrojona na miarę konkretnej osoby, nie będzie w stanie rozwinąć swoich możliwości w pełni, jeśli osoba, która ją wprowadzi, będzie popełniała bardzo podstawowe błędy. Myślę, że warto by sobie zadać tutaj takie dwa najprostsze pytania. Po co jem? Czym dla mnie jest posiłek? Jeżeli jem po to, żeby nie czuć głodu, <laughs> no to rzeczywiście to wszystko, co zawarłam w rozdziale Jedz mądrze, tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Jeżeli posiłek rozumiem jako odżywianie, czyli dostarczanie własnemu organizmowi składników odżywczych, które mają sprawić, że ciało i umysł będą pracowały właściwie, wówczas rzeczywiście to, co napisałam w tej części książki, ma ogromne znaczenie. Myślę, że właśnie sporo błędów popełniamy, nie zastanawiając się nad tym. Myślę, że to też cena naszego życia, jakie aktualnie prowadzimy, tego ciągłego pośpiechu. I właśnie za jeden z największych grzechów uważam, o tym też sporo piszę, dość mocno rozwijam ten temat, to jest szybkie jedzenie. Tak naprawdę wyrządzamy sobie ogromną krzywdę właśnie tak prozaiczną sprawą jak szybkie jedzenie. Myślę, że nie przypadkiem mamy do czynienia aktualnie właściwie z chorobami jelit, które w tej chwili stają się już epidemią. Powodów tego jest znacznie więcej, ale to jest jeden z pierwszych i myślę, że zasadniczych, bardzo podstawowych. Jest taki jeszcze ogromny błąd, też uważam, że wielkie przewinienie wielkiego kalibru, które najczęściej, które również popełniamy często, ale chyba najczęściej popełnia je młodzież, generalnie ludzie młodzi, korzystający z usług restauracji, barów typu fast food. Tam domeną tych posiłków są zimne napoje.
I tak naprawdę jest to katastrofa zdrowotna dla tych młodych ludzi. Właściwie w momencie, kiedy nawet jeśli zjemy najbardziej wartościowy posiłek, a popijemy lodowatym napojem, wówczas właściwie proces trawienia się kończy w tym momencie. Natomiast w zależności od tego, co znalazło się w danej chwili na talerzu, zaczyna się proces gnicia, ewentualnie fermentacji. Tak więc na zdrowie to nie wychodzi. Bardzo się cieszę, <laughs> że zostało to zauważone. Cieszą mnie opinie czytelników, które znajduję w komentarzach na swoim blogu. Między innymi ostatnio wypatrzyłam taki, choć to nie powieść, czyta się świetnie. Inny, że to książka z rodzaju tych, które czyta się jednym tchem. No myślę, że większe komplementy spotkać mnie nie mogły, ale generalnie taki był efekt zamierzony. Książka według mnie powinna być jak dieta. <laughs> Lekkostrawna i łatwo przyswajalna. Tak założyłam sobie dawno temu, że moje przyszłe książki będą właśnie poza tym, że będą niosły jakiś istotny przekaz, mają wywoływać uśmiech, czasami wzruszenie. Generalnie lektura ma być dużą przyjemnością. To temat zdrowia i rzeczywiście podany w taki sposób, myślę, że to jest ważne. Zdrowie jest tym, co dotyczy absolutnie każdego. Bez względu na wiek, status społeczny, prawda, majątkowy. I chodziło mi tutaj o to, że jeśli osoba, która chce zadbać o zdrowie, a nie ma w szufladzie dyplomu z zakresu nauk biologicznych, po lekturze książki, żeby była w stanie wprowadzić jej zalecenia nie w 30%, nie w 50%, ale właśnie w 100%. Dzięki temu, że zrozumie, że wiedza jest podana w taki właśnie lekki, przyjemny sposób. Na życie. <laughs> Generalnie na życie. Pamiętam taki epizod. To było w momencie, kiedy ta wiedza moja na temat życia zgodnego z grupą krwi była nieporównywalnie mniejsza niż teraz. I wybraliśmy się z mężem na Wyspy Kanaryjskie, a tam wjeżdżaliśmy kolejką na wulkan, który ma ponad 3700 metrów wysokości. No i wielkie było moje zdziwienie, kiedy znaleźliśmy się na szczycie i okazało się, że mój mąż, człowiek właściwie zdrowy, zaczyna się dusić.
Przerażenie było ogromne. Pamiętam te minuty, które dzieliły nas od zjazdu na dół, od powrotu. Po prostu wrażenie mieliśmy, że się nie skończą. Myśmy wtedy jeszcze nie wiedzieli. Teraz już wiemy, że jeżeli wybieramy się na taką wyprawę, to trzeba zaaplikować sobie wyciąg z różeńca górskiego. To jest taka niepozorna roślinka, która rośnie wysoko w górach i właśnie tam w takich ekstremalnych warunkach dobrze sobie radzi. I to jest jedno z zaleceń, które właśnie w tym programie życia zgodnego z grupą krwi istnieje. Myślę, że to jest ważne, prawda? To byłoby taka uwaga dla osób z grupą krwi 0. Jeśli chodzi o A, tu mam apel do pielęgniarek i lekarzy, <laughs> że nie powinni pełnić nocnych dyżurów. W swojej pracy, jak wiadomo, opiekują się chorymi, ratują ludzkie życie, ale tak naprawdę właśnie tą pracą w ciągu nocy rujnują swoje zdrowie. No nie jest to <laughs> oczywiście pożądane. Jak już tak obdzielam każdego radą, <laughs> to teraz w kolejności jest grupa B. Grupa B kwitnie wtedy, kiedy w jej życiu jest równowaga i harmonia. Jak nawet sama mówię równowaga i harmonia, to jakoś tak mi przywodzi to na myśl medycynę chińską. Kładzie taki duży nacisk na zrównoważenie stanów fizjologicznych i emocjonalnych. No, jakby nie robi tego przypadkiem, bo społeczności azjatyckie to są po prostu ludzie z grupą krwi B. Dlatego jest to tak bardzo skuteczne. Została nam grupa AB. Bardzo dużo o niej można by powiedzieć, choć tych ludzi jest rzeczywiście najmniej i jest to grupa istniejąca najkrócej. Ale jest już sporo doświadczeń. W ogóle dużo zaleceń można by podać rodzicom dzieci z grupą krwi AB. Właściwie one jakby powinny być wychowywane troszeczkę inaczej niż wszystkie inne. Między innymi powinno im się pozwalać na to, żeby ubierały się tak, jak chcą. Nawet jak rodzicom się wydaje, że po prostu zestawienia są kolorystyczne, są kompletnie nie do przyjęcia, czy jakieś tam inne elementy garderoby nie pasują, powinniśmy pozwolić, żeby poszło do przedszkola czy szkoły. Właściwie nie wydarzy się nic złego, a dziecko będzie usatysfakcjonowane. Takie ważne dla tych dzieci z grupą krwi AB jest to, by dużo czasu spędzały na słońcu, w świeżym powietrzu. To ma ogromne znaczenie w kwestii utrzymania wysokiego poziomu komórek NK. To są natural killers, <laughs> mówimy się o naturalni zabójcy, czyli takie komórki, które mają ogromny wpływ na utrzymanie odporności.
Sporo na ten temat napisałam w książce. Jest właściwie jeden podrozdział poświęcony w całości temu problemowi. Tam akurat na przykładzie jednej z moich klientek, później znajomych, opisałam o dość poważnych zaburzeniach odporności, które zostały właściwie wywołane przez nadmiar w diecie kurczaka i pomidorów. Także zachęcam do lektury tego rozdziału, bo rzeczywiście myślę, że jest interesujący. W innym pisałam też o szkodliwości płatków śniadaniowych, którymi często raczone są dzieci w takim wieku szkolnym i młodszym. Ale też chciałam powiedzieć, że tak niewinnie dość wyglądające produkty spożywcze jak sezamki, popcorn i kukurydza właściwie w każdej postaci, a także orzeszki ziemne są absolutnie nie do przyjęcia przez te osoby. To znaczy one smakują, ale wyrządzają tak wielkie szkody, że dobrze by było po prostu z nich zrezygnować. Wbrew pozorom mają duży wybór. Duży wybór, jest to właściwie jedyna grupa krwi, która niemalże w pełni może korzystać z dobrodziejstwa nabiału. W przypadku innych jest to dość problematyczne. Także naprawdę jest w czym wybierać. Zdecydowanie zapraszam do lektury.